Chcę wam powiedzieć, że Bóg nawet w tym roku potrafi odbudować coś, co się mogło wydawać, że już się nie da odbudować. A posłuchajcie o tym sami. Zapraszamy cię serdecznie, Lena. Zapraszamy. Wielkie brawa dla Leny.
Chodź, kochana.
Cześć, ja jestem Lena. I żeby opowiedzieć wam, co się wydarzyło w tym roku, muszę opowiedzieć trochę o tym, co się wydarzyło przed. Więc jeśli ktoś zna rodzinę Baldów, to wie, że ja się wychowałam w rodzinie bardzo, bardzo wierzącej, ale przede wszystkim w takim Bożym domu, myślę, że to widać, w którym ja naprawdę nie tylko wiedziałam, że Bóg istnieje, ale ja miałam też z Nim relację. I to taką bliską relację. Jestem też osobą, która jak już coś robi, to już robi to na maksa, więc można powiedzieć, że byłam taką chrześcijanką na maksa. Byłam gdzieś tam jakąś liderką i w Rangersach, i śpiewałam w uwielbieniu, i organizowałam różne obozy, nawet profilaktyki w szkołach organizowałam, więc no na maksa, tyle ile się dało, tyle robiłam. No ale nastąpił czas, w którym ja poszłam na studia i zderzyłam się trochę z takim światem, którego w ogóle nie znałam i do którego bardzo nie pasowałam, a do którego chciałam pasować, bo zawsze miałam problem z tym, że się czułam odrzucona, więc no bardzo nie chciałam się poczuć odrzucona przez tych ludzi. I zaczęło mnie też w pewien sposób pociągać to wszystko, czego nie znałam, więc poszłam w tę stronę, która z Bogiem ma, można powiedzieć, wspólnego niewiele albo nic, no bo nie dało się pogodzić jednego z drugim. Ja się i odsunęłam od swojej rodziny, i odsunęłam się od Boga, i od Kościoła, i poszłam całkowicie w świat. Chociaż to nie było wcale takie proste, bo mi to wszystko nie pasowało. Ja wiedziałam, że to jest złe, ale wiecie, im dalej w las, tym to już to się robi normalne. Pewne rzeczy przestają stanowić problem. Więc można powiedzieć, że pobłądziłam. Nie będę mówić dokładnie, co robiłam, bo tu siedzi moje młodsze rodzeństwo i chyba lepiej nie mówić, ale no wystarczy pomyśleć o tym, że robię wszystko na maksa, więc no imprezowałam też na maksa. No i doszłam do momentu, w którym poznałam chłopaka, w którym bardzo się zakochałam, bardzo. Zaszłam z nim w ciążę. No i można by powiedzieć, że to pozornie wyglądało wszystko w porządku, bo my planowaliśmy tę rodzinę założyć, on mi się oświadczył, miał być ślub. Więc no niby taki spokój osiągnięty i będzie rodzina i wszystko będzie fajnie, no ale no nie do końca, jak widać, bo ten rok zaczął się fantastycznie, urodził się mój syn Kacper, którego tam gdzieś dziadek nosi z tyłu.
No ale w tej rodzinie naszej dalej nie było Boga i ta rodzina się rozpadła bardzo szybko, w miesiąc praktycznie po narodzinach, więc zostałam sama z Kacprem. I no to był straszny czas, straszny, okropny, ciężki, no bo zostałam sama, musiałam znaleźć nowy, no generalnie było bardzo, bardzo źle ze mną w ogóle emocjonalnie. No więc musiałam poprosić o pomoc swoich rodziców. A wiecie, jakie koło ratunkowe może zaoferować Balt, nie? To jest telefon do przyjaciela, przyjaciel to Jezus, więc no za dużo wyboru nie miałam. Zaczęłam przychodzić do WDJ gdzieś tak w marcu, no i przychodziłam do tego WDJ-u, bo ja się tutaj dobrze czułam i doświadczałam wielu jakichś takich rzeczy. Dużo czułam, że jest mówione tutaj do mnie, ale nie potrafiłam sobie odpuścić jakby tego poprzedniego życia. Bałam się, że jeśli pójdę całkowicie za Bogiem, to ja już nie odbuduję relacji z tym chłopakiem, moje dziecko nie będzie miało ojca, ja będę do końca życia sama, no bo jaki chrześcijanin będzie chciał, nie wiem, żonę z dzieckiem. No po prostu się bałam. Bałam się, że stracę cokolwiek z tego życia poprzedniego, co teraz brzmi, no, wydaje mi się głupie, ale wtedy to było przerażające i mimo tego, że mnie ciągnęło w stronę Boga, bo ja wiedziałam, jaki On jest i chciałam do Niego wrócić, to nie potrafiłam zostawić tego, co było. I zaczęło za mną chodzić takie słowo, prawdopodobnie w ogóle wyrwane z kontekstu, więc nie bierzcie tego jako kazania, absolutnie, ale chodziło za mną słowo, że kto życie swoje kocha, straci je, a kto swoje życie straci dla mnie, ten zyska życie wieczne. I tak jak pastor Agnieszka mówiła, że Bóg mówi do nas przez słowo, ale musimy je trochę znać najpierw, to ja to znałam słowo, nie wiedziałam totalnie, gdzie to jest zapisane, sprawdziłam, jest zapisane między innymi w Jana 12:25, jest, ale wtedy nie wiedziałam nawet, gdzie to jest zapisane. No i to tak za mną chodziło i tak we mnie pracowało, że no zdecydowałam, że no dałam mu szansę, nie? No spróbujemy jeszcze raz. I postanowiłam, że po prostu no, po mojemu Panie Boże już nie działa i nie zadziałało. Więc spróbujmy jeszcze raz razem. I no nie nazywam tego do końca nawróceniem, tylko trochę bardziej takim powrotem do domu, bo tak jak mówię, ja już wcześniej znałam Boga i miałam z Nim relację, tylko przez chwilę się na Niego obraziłam. Ale od tego czasu no, moje życie bardzo, bardzo się zmieniło. Myślę, że no, wy mnie nie znacie, ale ci, którzy mnie znają, widzą ogromną zmianę w moim życiu i przede wszystkim ja doświadczyłam tak ogromnej miłości Bożej przez słowo ludzi do mnie, przez moją taką intymną relację z Nim, ale też przez takie materialne gesty, bo ja i dostawałam jakieś w ogóle pieniądze od ludzi i w ogóle no tak się o mnie zatroszczył i o mojego syna, że po prostu nie wyobrażam sobie, żebym ja kiedykolwiek wymyśliła lepszy plan dla nas niż ten, który On dla nas przygotował. Także no po prostu chcę wam powiedzieć, że Bóg nawet z takich sytuacji beznadziejnych no po prostu ogromną nadzieję potrafi natchnąć i tyle. I wszyscy powiedzieli zgodnie amen.
Dziękujemy, Lena. Daj Bogu szansę, można byłoby powiedzieć i nazwać świadectwo Leny, nawet powiedziała takie słowa, prawda? Postanowiłam dać Bogu szansę i myślę, że to jest dzisiaj dla nas dać Bogu szansę, przynajmniej ja dałam Bogu szansę, nie żałuję.
Alleluja. Bóg jest dobry.